Firmy takie jak U-Boat Works mają przed sobą wyzwanie – zbudować pojazd poprawnie za pierwszym razem. Oznacza to wyraźną komunikację za pośrednictwem rysunków SOLIDWORKS, a pliki te czasami potrafią być ogromne. Od 3 lat tryb opisywania szczegółów ewoluuje. Możesz otworzyć nawet największe rysunki w ciągu kilku sekund i pracować nad nimi bez konieczności ładowania jakichkolwiek części lub zespołów, a nawet posiadania ich na swoim komputerze. Możesz dodawać i edytować notatki, dodawać brakujące balony, organizować arkusze, dodawać wymiary lub ustawiać tolerancje. Nowością w wersji 2022 jest możliwość wstawiania tabel otworów i widoków standardowych z palety widoków. Gdy skończysz, możesz zapisać i wydrukować dokładny plik PDF. A co ze starymi rysunkami, które nie były dostępne od lat? W wersji 2022 SOLIDWORKS rozszerzył możliwość otwierania dowolnego rysunku wcześniejszej wersji bezpośrednio do trybu opisywania szczegółów. Tym sposobem zawsze możesz otworzyć rysunek, nawet jeśli nie masz modeli, do których rysunek się odnosi. Co jeszcze jest nowego w rysunkach? Na przykład nowe menu kontekstowe. To wyskakujące okienko umożliwia przełączanie wymiaru kołowego na średnicę, promień lub wymiar liniowy. W przypadku części toczonych przyda się nowy wymiar symetrycznej średnicy liniowej. Są to wymiary podwójne, które można zastosować jednym kliknięciem do krawędzi sylwetki lub wsadowo w trybie wieloosiowym. Ten nowy typ opisu pozwala na czysty widok przekroju poprzez eliminację zbędnych linii odniesienia. Wymiarowanie geometryczne i tolerancje umożliwiają funkcjonalne definiowanie cech i naddatków komponentów, dzięki czemu można jasno zilustrować zamierzenia produkcyjne. SOLIDWORKS 2022 wprowadza zupełnie nowy interfejs do definiowania wskaźników tolerancji geometrycznej. Intuicyjne wprowadzanie komórka po komórce jest łatwiejsze niż kiedykolwiek. Typ, strefa, funkcja, filtr, cecha, charakterystyka, modyfikatory i odniesienia bazy pomiarowej. Dodawaj wskaźniki i tekst, a nawet usuwaj swoje błędy. W takim projekcie mamy wiele unikalnych części spawanych, z których każda ma własną listę elementów ciętych. Czy można te dane zawrzeć w jednej tabeli na poziomie złożenia? W oprogramowaniu SOLIDWORKS 2022 opcja Szczegółowa lista elementów ciętych jest dostępna dla listy materiałów komponentów wszystkich typów. Oznacza to, że możesz zebrać elementy cięte w jednej tabeli na poziomie rysunku złożeniowego, co zapewnia większą elastyczność i kontrolę nad danymi.
Wstępnie zdefiniowane widoki są przydatne, aby nadać nowym rysunkom znormalizowany układ. W wersji 2022 nowościami są widok Rozłożony model oraz opcja sterowania widocznością linii zgięcia, zwiększające zdolność do automatyzacji dokumentacji części arkusza blachy. Właściwa dokumentacja jest kluczowym elementem ożywiania projektów. Dodaj przejrzystości swoim rysunkom, dziel się skutecznie zamiarem projektowym i kończ zadania szybciej dzięki SOLIDWORKS 2022.